Witam serdecznie, sobota rano. Spróbujemy zgonić drugi raz, już raz zgoniliśmy. Wczoraj było lanie, przypilnował mnie sąsiad. Zgoniłem, złapał mi 18, ja mu 2. Życie, ale lecimy, jak to się mówi, do ostatniego pióra. Coś z tego musi zostać. Ten dół cały był pewnie złapany przez niego. Niech usiądą. Nie nagrywałem wczoraj, bo był... No bo wiadomo. Chwila to była. Myślałem, że się zgonię sam, ale sąsiad nie śpi. Jest jeszcze trochę tego towarzystwa, zaraz ruszymy. Zobaczymy, jak to będzie szło z rana. Kawkę popijamy. Także 18/2 wczoraj. Ręce opadają. No ale wiadomo, morale u mnie spada, u sąsiadów w górę. Jeszcze pojedynek trochę chodzi. I ze 20 w kupce. O, pokażę. Ruszymy zaraz towarzystwo. Damy jeść i do roboty. I dziś, ani jutro nie będą już więcej rozpuszczane. Dobra.
Tak to wygląda. <clears throat> Dostaną papusiu. Zgonimy jeszcze raz i do roboty. No ale tak jak mówię. Teraz jest 5, 6 na dachu będzie w tej chwili. A nie było żadnego. Nie chcą się chodzić w kupeczce. Wiem, że to nie czas na chodzenie. Ale u sąsiadów chodzą, już kupię. Całe niebo. Wczoraj była ta ścinka, no to naprawdę było tego wpyta. Tu jest, no nie wiem, ze 450, 70, już nie wiem, ile tego jest, ale policzymy. Zaczynaliśmy od 528, skończymy na 128. Ale tak jak powiedziałem, nie doniosę nawet jednego. Jak już, to na wiosnę się kupi ze dwa loty. A tutaj co ma być, to zostanie. Tamta kubka ładnie chodzi. Tu pojedynków jeszcze naprawdę sporo. Idę, przyniosę trochę jedzonka. Mam nadzieję, że tym razem dobrze się nagra. Przejrzę, jeśli się źle nagra, to po prostu nie wstawię.
Jeszcze pojedynki chodzą. Sam ciekawy jestem, ile tego jest, ale myślę, że od 528 z 80 to na pewno brakuje. Ale nie ma co się przejmować. Zostanie 200, 150, może 250, ale tych co trzeba. Kawkę się popija. A już mi trochę ciśnienie skoczyło przez te koki. <coughs> Boją się, nie wiem czego. Pociąg jedzie. <coughs> Za dużo chyba papu. Są za delikatne. Jakby człowiek nie dał, ale to szkoda. To by przy nodze chodziły, a tak przewraca się w tych dupach z dobrobytu. Jest możliwość bez sąsiada, zgonimy zaraz jeszcze raz. Ale niech to zjedzą sobie wszystko, żeby miały siłę.
Podnieść ręki do góry nie można ze statywem, bo wszystko w górę. Wczoraj to samo. Zanim podszedłem jeszcze do zaciągu, już wszystko chodziło w górze. Niech zbierają. No i dobra. Będzie na tyle. Trzeba się jeszcze przespać ze 2 godziny przed pracą. Popatrzymy, może zgonimy jeszcze raz, ale... A myślę, że zgonimy, no bo już jak przyjechałem, obudziłem się, no to skoro ja nie śpię, to i one nie śpią. Pozdrawiam, trzymajcie się. Do następnego filmiku. Na razie, cześć.